Jak rozpoznać w sobie głos intuicji? Intuicja jest to nasz wewnętrzny głos. Możemy usłyszeć go poprzez medytację, poprzez medytację wglądu w siebie, poprzez wyciszenie umysłu i zagłębienie się do własnych odczuć, czyli połączenie się z naszym ciałem fizycznym, ale także z naszym sercem i naszym ciałem duchowym, ciałem eterycznym. Intuicja jest to głos, który nie pojawia się reaktywnie, tak jak w przypadku naszego umysłu. Głos intuicji zawsze jest głosem cichym, głosem, który cię prowadzi poza twoimi przekonaniami i schematami umysłu. I jak możesz od dziś korzystać z własnej intuicji? Jeśli masz jakiś temat do rozważenia, decyzję do podjęcia, to pierwsze co zrób, usiądź i weź głęboki oddech. Weź kilka oddechów, zamknij oczy i odpuść wszelkie rozważania mentalne na temat, który Ciebie dotyczy, Ciebie interesuje. Dopiero kiedy połączysz się z własnym sercem, z własnym ciałem, zadaj pytanie. Daj przestrzeń na pojawienie się odpowiedzi z Ciebie samoistnie. Daj znać w komentarzu, czy odnalazłeś, odnalazłaś swoją ścieżkę do intuicji.